Odebranie zaświadczeń o wyborze przez nowych radnych Rady Miasta i burmistrza miasta jest istotnym momentem w procesie demokratycznym i rozpoczęciu pracy na rzecz społeczności lokalnej. To symboliczny gest potwierdzający zaufanie wyborców i oficjalne przekazanie odpowiedzialności za reprezentowanie interesów mieszkańców. W Pionkach takie wydarzenie odbyło się w Urzędzie Stanu Cywilnego w budynku dawnego kasyna przy ulicy Zakładowej w poniedziałek dwudziestego dziewiątego kwietnia. Nowo wybrani radni Rady Miasta oraz burmistrz Pionek otrzymali zaświadczenia potwierdzające ich wybór w ostatnich wyborach samorządowych. Ceremonię poprowadził przewodniczący Komisji Wyborczej w Pionkach Wojciech Zapaśnik, który wręczył każdemu z nowo wybranych zaświadczenie o wyborze oraz egzemplarz statutu gminy miasta Pionki. Uroczystość ta była pierwszym krokiem na drodze do rozpoczęcia pracy na rzecz mieszkańców naszego miasta. Nowo wybrany burmistrz Łukasz Miśkiewicz podziękował komisji za sprawne przeprowadzenie wyborów oraz zachęcił wszystkich radnych do współpracy na rzecz miasta. Przypominamy, że pierwsza sesja Rady Miasta kadencji dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego odbędzie się siódmego maja. Podczas tej sesji burmistrz i radni złożą uroczyste ślubowanie i podejmą pierwsze decyzje.